Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Agata Witkowska, Instytut Verba Veritatis i naszym dzisiejszym gościem jest eurodeputowany Patryk Jaki. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witam Państwa, witam Państwa, witam Panią, witam Państwa.
Dzisiaj mało czasu, dużo pytań, ale chciałabym chociaż porozmawiać na dwa tematy. Na temat Komisji Wolności Obywatelskich, która miała miejsce dopiero co, i na temat stref wolnych od L G B T. Więc od początku. Mieliśmy dopiero co Komisję Wolności Obywatelskich i to była chyba debata w sprawie polskich, w sprawie sytuacji polskich sądów i prokuratorów, na której obecny był komisarz Reynders, który zapowiedział niestety, że niebawem już ukarze Polskę, że ma do tego narzędzia.
No to jest coś, nad czym ubolewamy, nad czym ja też ubolewam, dlatego że mm, jakie to narzędzie? No to jest przede wszystkim to rozporządzenie, które łączy budżet z kryteriami ideologicznymi, wydatkowanie budżetu z kryteriami ideologicznymi. I my przeciwko temu głośno, głośno protestujemy, dlatego że jest to zmiana ustrojowa większa niż zmiana, niż poprzednie zmiany traktatowe, na przykład zmiana z traktatu nicejskiego na traktat lizboński, dlatego że przekazuje ogromną władzę urzędnikom brukselskim i zabiera ją z rąk Polaków. To znaczy do, do tej pory było tak, że Polacy sami decydowali w wyborach, jaka polityka ma być realizowana, jeżeli chodzi o kwestie kultury, redystrybucji środków, prawa rodzinnego, wybierając konkretną partię i konkretny program. Co cztery lata mogą sobie Państwo zdecydować, prawda, czy chcą taki, czy taki, czy, czy, czy inny program. A teraz, jak to rozporządzenie wejdzie w życie, to niestety będzie tak, że Polacy sobie wybiorą jakiś konkretny program, a urzędnicy europejscy i tak będą mogli zrobić po swojemu, dlatego że będą mogli zaszantażować Polskę. Jeżeli wy na przykład dalej nie będziecie się zgadzali na małżeństwa homoseksualne i adopcję przez nich dzieci, no to zabierzemy wam pieniądze. A pamiętajmy, że my jesteśmy w sytuacji, w której no, Polska w, po upływającej perspektywie budżetowej, czyli w następnej perspektywie budżetowej, będzie tym państwem, które już więcej będzie wpłacało, nawet w sensie takich prostych rozliczeń, już nie wliczając jakby dywidend, rozliczeń eksport, import, to będzie wpłacała więcej do budżetu niż będzie dostawała. I nawet te pieniądze będzie można w Polsce odebrać za pomocą tej zmiany ustrojowej, tego potężnego narzędzia, które niestety oddaliśmy w ręce brukselskich urzędników. Dlatego my jako środowisko Solidarnej Polski no od początku przeciwko temu głośno i mocno protestujemy. No ale no, no, no Reynders ma powody do, ma powody do radości. No i no nie ukrywamy, że też jakby dlatego w Sejmie będziemy głosowali przeciwko ustaleniu tego, ustaleniu tego szczytu, dlatego że mówi się, że my będziemy głosowali przeciwko pieniądzom.
Europejskim, co jest nieprawdą. Proszę bardzo, pieniędzy to przyjmiemy tyle, ile się tylko da, natomiast nie chodzi o pieniądze, tu chodzi o kwestie ustrojowe. To znaczy chodzi o to, że no, Unia Europejska w tej chwili staje się państwem, gdzie dla Polski jest przewidziane mm, miano państwa drugiej kategorii, a na to się nie chcemy zgodzić.
No właśnie, ta druga kategoria to jest, nie chcę powiedzieć konflikt, ale jeżeli chodzi o sądownictwo, no Polska, Niemcy, Hiszpania, prawda? Jakby i w Niemczech sędziowie wybierani są przez polityków, Hiszpania ma taki sam sposób, system wybierania sędziów jak Polska, a jednak ani Niemcy, ani Hiszpania nie są poddani takiej dogłębnej lustracji, do, nie są poddawani pod żadne kary. I z czego to wynika i dlaczego tak jest? Przecież jakby do, ustawy, przepisy, jakby to jest jasne, to jakby to można odczytać, jakby wszyscy wiemy, nie ma problemu z tym, żeby dowiedzieć się, jak to wygląda w danym kraju, a jednak Polska ma być obciążona, a, a Niemcy i Hiszpania, u nich jest wszystko w porządku.
Dlaczego tak jest? Dlaczego są takie podwójne standardy? No dlatego, że po pierwsze Polska jest przeszkodą na, w drodze do, do realizacji tej wizji tworzenia państwa pod tytułem Unia Europejska. Ma swoją kulturę, której broni, swoją tożsamość, tak samo zresztą Węgrzy, prawda? Zresztą to przypomina czasy, kiedy, prawda, byliśmy z, z braćmi sowieckimi w jednym związku, no i kto najwięcej problemów w tym związku z, z, sprawiał? No oczywiście Polacy i Węgrzy tak samo. I tutaj jest, to jest analogia wręcz czytelna, dlatego że bronimy swojej tożsamości, kultury, historii, kodu kulturowego, w ogóle tego kodu kulturowego czy ducha polskiego, jak, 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 jak trzeba to nazwać. To jest jakby pierwszy powód. A drugi powód jest taki, że czyli Polska przeszkadza w realizacji tej wizji, która ma być połączona z tworzeniem nowego człowieka, który będzie jakby osobą, która będzie wyznawała zupełnie inne wartości niż, niż przynajmniej większość Polaków. A drugi powód jest taki, że no Unia Europejska ma sama wiele swoich problemów, których nie potrafi rozwiązać. Kompromitacja w sprawie szczepień, kompromitacja, jeżeli chodzi o relacje z Moskwą, ostatnia wizyta zresztą w Moskwie Borrella, ogromne problemy, jeżeli chodzi o migrację, bezpieczeństwo, pomoc przedsiębiorcom. W związku z tym jakby muszą znaleźć jakiś sztuczny problem, którym przykryją te swoje prawdziwe problemy. No i tym sztucznym problemem od zawsze jest Polska. Czyli mogą załatwić dwa w jednym, czyli raz jakby grillować Polskę, niszczyć jej wizerunek, dlatego że wtedy łatwiej można, no wiadomo, że takiego, że, że, że jak się przedstawi kogoś jako osobę złą, no to wtedy łatwiej się z nią walczy, jak się stworzy wizerunek takiej osoby, osoby złej. Natomiast no, dwa, przykrywa się tym swoje problemy. Tylko ja oczywiście uważam, że na dłuższą metę tego typu działanie będzie powodowało odwrotne efekty. Znaczy Unia Europejska już od dawna ingeruje w, w procesy wyborcze w Polsce, no i Platforma zamiast mieć coraz lepsze wyniki, no to bywa, że ma coraz gorsze, dlatego w sondażach teraz jeden z najniższych wyników od lat. Dlatego ja tutaj jakby spokojnie jakby wierzę w to, że Polacy sami będą potrafili dobrze ocenić to, co się dzieje w tej chwili w Unii, w Unii Europejskiej.
A czy może pan jeszcze nam wytłumaczyć, dlaczego Unia Europejska nie powinna warunkować przyznawania środków finansowych dla Polski ocenami ideologicznymi? Przecież przystąpiliśmy, mamy być y, wspólnotą, mamy, czy mamy mówić jednym językiem i w jedno wierzyć?
Dlatego, że Polacy w referendum, wstępując do Unii Europejskiej, podpisali umowę z Unią. Mianowicie my wstępujemy do Unii, ale do Unii, która, gdzie oddajemy wam część kompetencji, takich kompetencji jak na przykład swobodny przepływ, przepływ usług, towarów, ludzi, w tej sprawie się zgadzamy, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o kwestie związane z naszą kulturą, prawem rodzinnym, naszą tożsamością, to to są kwestie, w których nigdy nie będziecie ingerować. I na tym były stworzone traktaty, na tym była stworzona nasza umowa. No jeżeli dzisiaj jeden partner to łamie i mówi nie, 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 to ja nie tylko sobie zabiorę kompetencje w tym, ale zabiorę sobie jeszcze w tamtym i w kolejnym i tak dalej, no to, no to na tym polega problem związany z tym rozporządzeniem, bo to rozporządzenie jest napisane tak szeroko, że będzie można w Polsce ingerować praktycznie we wszystkie decyzje, będzie można ocenić je negatywnie ze względu na kryteria właśnie ideologiczne. I jak to działa, po prostu ja widziałem, znaczy widzieliśmy wszyscy w praktyce, znaczy można było zabrać Polsce, polskim samorządom pieniądze, dlatego że stworzono tam strefy wolne od L G B T, które tak naprawdę nie istniały, prawda? No i jeżeli ten proces, jakby to, to narzędzie ustrojowe się uprawomocni, dlatego że no będziemy mieć teraz spór przed T S U E, będziemy walczyć, ja mam ograniczone zaufanie do T S U E, no ale póki są jakieś nadzieje, to trzeba walczyć. To, to uważam, że, uważam, że, uważam, że wtedy może być jeszcze gorzej. Znaczy może się okazać, że na przykład Polska będzie szantażowana, jeżeli chodzi o wprowadzanie nowych tych wynalazków genderowych. Jeżeli tego nie zrobicie, jeżeli nie złamiecie polskiej konstytucji, na przykład jeżeli chodzi o definicję rodziny, małżeństwa, no to wtedy my wam zabierzemy pieniądze. No tak to może niestety wyglądać i przeciwko temu jako Solidarna Polska protestujemy.
Czy możemy zatem powiedzieć, że dzisiaj działania Parlamentu Europejskiego, Komisji w stosunku do Polski jest łamaniem prawa, odwołując się do mocy umów, które podpisywaliśmy, wstępując do Unii?
No tak, znaczy tu w tej sprawie nie ma żadnych wątpliwości. Nawet prawnicy europejscy tak stwierdzili. Znaczy <laughs> Unia Europejska jakby sama nawet poprosiła o opinię i nawet ich właśnie prawnicy powiedzieli, że, że łamiecie prawo. Znaczy jeżeli chcecie mówić o praworządności, no to traktat przewidział tylko procedurę z artykułu siódmego, a wy stworzyliście sobie, stworzyliście sobie jakąś procedurę w oparciu w ogóle o inny artykuł dotyczący czegoś, czegoś innego i na tej podstawie chcecie obejść artykuł siódmy, który, którego nie potraficie zrealizować, dlatego że żeby go zrealizować, potrzebujecie jednomyślności. W związku z tym tworzycie sobie jakiś taki, mm, takiego potworka legislacyjnego po to, żeby móc szantażować Polskę i to prawnicy ich powiedzieli, prawda? Dlatego no, tutaj zresztą traktaty są bardzo jasne, tu nie trzeba jakichś specjalnych kompetencji prawniczych, żeby przeczytać traktat i zobaczyć, że w traktacie Są jasno określenie, określone kompetencje wyłączne państwa członkowskiego, kompetencje dzielone pomiędzy państwo członkowskie a instytucje unijne i kompetencje przekazane. I wśród tych kompetencji przekazanych no nie ma organizacji sądownictwa, nie ma prawa rodzinnego.
Mhm. Mhm.
I jest jasno jakby napisane, że wszystkie kompetencje nieokreślone właśnie w tym podziale, wszystkie, które nie zostały określone, należą do państwa członkowskiego, czyli w tym wypadku do Polski, a tak naprawdę do Polaków, którzy sami mają prawo w tym zakresie decydować, jak się urządzą we własnym kraju.
No właśnie i przechodzimy płynnie do stref wolnych od L G B T. To też jest e, ciekawe zjawisko, e, dlatego że e, czy to nie jest trochę tak, że ta nazwa strefy wolne od L G B T, ja próbowałam znaleźć moment, kiedy to sformułowanie w ogóle zaistniało i w mediach, i, i w przestrzeni publicznej. Czy to nie jest tak właśnie, że to, to sformułowanie strefa wolna od L G B T to jest główny, samo sformułowanie jest powodem tych wielu sporów. Dlatego, że my tworząc samorządową kartę praw rodziny, samorządy przyjmując uchwałę samorządowej Karty Praw Rodziny, to było niejako w odpowiedzi na kartę L G B T wydaną w Warszawie przez prezydenta Trzaskowskiego. I tutaj ta karta absolutnie, karta, podsta-, kartę, samorządowa Karta Praw Rodziny, ona absolutnie nic nie mówi o tym, że jest jakąś strefą wolną od L G B T. Tam nie ma słowa, my tutaj możemy w niej wyczytać, że to jest, tam jest mowa o ochronie rodziny, małżeństwa jako związku kobiety i mężczyzny, rodzicielstwa, macierzyństwa, prawo do ochrony życia rodzinnego, prawa rodziców do wychowania dzieci. I tu nagle pojawia nam się właśnie w tej przestrzeni publicznej sformułowanie strefy wolne od L G B T i Parlament Europejski nie ma nic innego do roboty, tylko zajmuje się naszymi strefami wolnymi od L G B T, które nie istnieją.
Ale te wszystkie wartości, które pani mm, przeczytała, to są właśnie te, to są te wartości, które ich najbardziej bolą, dlatego oni z nimi walczą. Czyli macierzyństwo, prawo rodziny, prawo, prawo rodziny, rodzina w ogóle, czyli też definicja rodziny rozumiana w sposób tradycyjny, biologiczny. I to jest tak, że i to jest tak, że oni, to ich bardzo boli. Oni zresztą definiują w swoich celach, że oni chcą zdemontować jakby stary ład społeczny oparty właśnie na tych wartościach. Oni to wprost mówią w swoich na przykład takim podręczniku przygotowanym przez działaczy L G B T dla na przykład Uniwersytetu Warszawskiego. Oni o tym mówią wprost, że właśnie to jest ich cel. I mówił o tym też działacz, ten, ten, ten L G B T, który, ten, ten słynny Margot, mówił dokładnie o tym, że to jest tak, to są moje cele, prawda, rodzina, kościół, to są rzeczy, które mi przeszkadzają.
No i w związku z tym, że jakby to im przeszkadza, no to nie mogą tego nazwać tak, jak to naprawdę brzmi, tak jak pani to czytała. Dlatego no, według starych zasad Machiavelliego, że jak chcesz dokonać gwałtu na kimś, no to nie mów, że to jest gwałt, tylko nazwij to w sposób taki, żeby to brzmiało, że ty robisz coś dobrego dla tych ludzi tak naprawdę. No to oni nie, nie, nie walczą z rodziną, tylko walczą o tolerancję. No a jak ktoś zapyta przeciętnego człowieka, czy ty jesteś tolerancyjny, no każdy jest tolerancyjny, prawda? Tylko że oni inaczej rozumieją tą tolerancję, oni pod tą tolerancją chowają tak naprawdę gwałt na, na polskiej ustawie zasadniczej. I, i to jest... I to jest coś, co próbujemy konsekwentnie, próbuję również konsekwentnie na, w Unii Europejskiej tłumaczyć, o co tak naprawdę nam chodzi. U nas nie ma żadnych stref wolnych od L G B T, u nas są tylko i wyłącznie uchwały, które afirmują polską rodzinę.
No właśnie, zupeł-, wygląda to zupełnie inaczej niż to, niż mówi ta nagonka. I teraz o co my toczymy, toczymy spór w Parlamencie Europejskim? Dlaczego Parlament Europejski tak bardzo przygląda się właśnie nam? Czy jakby to chodzi o to, nie podoba się w Unii Europejskiej nasza suwerenność, na to, że nie chcemy właśnie mówić ich językiem, dlatego że chcemy pozostać przy tradycjach, przy wartościach, które pielęgnujemy od lat?
Dlatego oni stworzyli zresztą nowe pojęcie, pojęcie wartości europejskich. A co to są te wartości europejskie? No te wartości europejskie to jest właśnie gender. Yy,
Przepraszam, że czyli między innymi te nowe hasła, których nie można używać, prawda, ta lista, która powstała sformułowań zakazanych lub tych, których trzeba używać.
tak. Tak, tak, ja w ogóle byłem zaskoczony tym, że w ogóle na, na maila Parlament Europejski mi rozesłał, jakich słów, jakich słów mogę używać w Parlamencie Europejskim, a jakich nie powinienem używać w Parlamencie Europejskim. Prawda? Dlatego wśród tych słów, które są niemile widziane, jest, <laughs> są słowa rodzina, a nawet jest słowo rodzina, mama, tata, a nawet homoseksualista. To jest, się okazuje, że to jest też nie jest dobre słowo. Dlatego znaczy, poziom tego szaleństwa postępuje. Widzimy to zresztą w, w Stanach Zjednoczonych, gdzie wprowadzono możliwość rywalizacji na przykład w kobiecym sporcie mężczyzn, które się uznają za kobietę. Prawda? Uznają się za kobietę i mogą już rywalizować. Mogą wchodzić do, czy też mogą wchodzić do toalet kobiecych mężczyźni, którzy powiedzą, że czują się niebinarni, czy tam czują się jakby kobietami, prawda? I na przykład kiedy nawet działaczka lewicowa w Polsce zwróciła na to uwagę, że to może jakby prowadzić do, do, do molestowania po prostu dziewczyn, dziewczyn, kobiet, no to uznano to za przejaw nietolerancji i kazano jej przeprosić, prawda? Dlatego no, widać, że to jest troszeczkę też walka w wielu obszarach zdrowego rozsądku, rozsądku z szaleństwem.
Czy eurodeputowany Patryk Jaki nie podda się w tej walce?
Nie podda.
<laughs> Proszę Państwa, naszym gościem dzisiaj był eurodeputowany Patryk Jaki. Bardzo Panu dziękujemy za przybycie do studia.
Dziękuję pani, dziękuję pani.
A my zapraszamy serdecznie na kolejne spotkanie w Instytucie Verba Veritatis.